Początek sierpnia. Spacer po ogródku naszym. Zaczynamy od skalniaczka, w którym rośnie wszystko. Skalniak był głównie stworzony po to, żeby jaszczurki miały gdzie mieszkać, które musieliśmy wyprowadzić spod korzeni. I się bardzo ładnie zadomowiły. Już drugie pokolenie tutaj widzieliśmy. Cała masa rzeczy od mięt przez pomidory, <laughs> marchewkę, zioła, cząber, rozmaryn i cała masa chwastów. Ale u nas tak zostaje. Tutaj mamy batata w doniczce. Tegoroczne grządki warzywne, w których też się dzieje cała masa rzeczy. Sadziliśmy wszystko, co się dało, na co mieliśmy jakiś tam pomysł. Sałaty, jarmuż, pomidory w ilościach różnych. Bo niektóre, niektóre zapraszaliśmy, a niektóre przyszły same. Szpinak, fasola. Było pełno groszku, ale właśnie fasola zastąpiła groszek w tym momencie. Tu co mamy? Tu jest pigwowiec. Też pod koniec zeszłego roku wsadzony. Tu mamy jagodę kamczatka, jedna, druga. Jakaś cukinia, słonecznik, jak widać. Tu jest dereń, też w tym roku wsadzony. Dwie czerwone porzeczki. Bardzo fajne owoce miały. Dzieci wyjadły. Tutaj mamy, już nie pamiętam, to jest chyba tak, kolcowój chiński. To jest kolcowój chiński. Świdośliwa. Tutaj pnącze pod tytułem akebia pięciolistkowa. Bardzo ładnie się pnie, też wsadzona dosyć niedawno. Tu mój eksperyment, e, czyli granat. Jest to tegoroczny granat z po- popularnego sklepu spożywczego. E, Peski wykiełkowały w tym roku i taki ładny krzaczorek już, już wyrósł. Podejrzewam, że przemarznie w zimie, ale zobaczymy. Może go będę jakoś chronił. W domu y, mam już takie dwu, trzyletnie.
Tu są, zdaje się, maliny też. Kolejny dereń. Jeden z wielu. Ten się zrobił czerwony znienacka. Podejrzewam, że czegoś mu brakuje, ale biorąc pod uwagę, że to jest pierwszy rok moich eksperymentów ogrodniczych, to trochę idę na żywioł. Wsadzam co się da, patrzę jak się zachowuje, a dopiero później, znaczy później, w międzyczasie też czytam, co można zrobić, żeby było lepiej. Tutaj mamy pigwowiec i pomidor znienacka, który nawet widzę, że jakiś owoc próbuje się zawiązać. Na razie zostaje, nikomu nie przeszkadza. Jaśminowiec. Tutaj kolejny dereń, malutki. Tu będzie kamczatka, tylko jakaś taka też... Co tu mamy? To jest czelebinka. Świdośliwa, malutka, dereń, miechunki. Gdzież miechunka? Jedna z wielu. Fajne owoce. Winogrono. To jest czerwona konkretnie. No i to są trzy, cztery, pięć w sumie grządeczek właśnie warzywnych też dosyć na szybko robionych, ale już mieliśmy fajne rzodkiewki, sałaty, bób, buraczki i pomidory. Trochę zdziczały, ale dają radę. Maliny, poziomki. Podobno nie powinno się łączyć, teraz już wiem. Efekt jest taki, że mamy i maliny, i poziomki. Zobaczymy, co będzie później. Te maliny chyba będę musiał przenieść, bo one się tutaj rozpanoszą. W ogóle to jest koncepcja, żeby tutaj zrobić jedną wielką taką podkówkę grządkę z tego. Ale to niebawem. Idziemy dalej. Jedna z czeremch, które nie zostały wycięte przez nas. Jak widać, bardzo ładnie będą owocować, o ile ptaki tego nie wyjedzą. Widziałem jedną tutaj, która się już jakaś ciemna robiła. To jest dużo za wcześnie jeszcze, no nie, ale jak widać, o. Idziemy dalej. Kolejne winogrono. Fasola. Bardzo dużo miechunki. Miechunki olbrzymie są. To jest ta pomidorowa, jak widać. Całkiem pokaźnych rozmiarów. Czekam, aż dojrzeją. Tu fistaszki. Też eksperyment. Pomidory. Malutkie słoneczniki.
Myślę, że z dwa i pół metra już się mają największe. Jabłonka z pomidorem i poziomkami. To generalnie było miejsce po kopaniu szamba, bo jeszcze w kwietniu było totalnie zapiaszczone. Wrzuciliśmy nasiona na piach i jak widać efekt jest całkiem nie najgorszy. Cukinie, kabaczki, więcej fistaszków. Zobaczymy, co z nich będzie. Tutaj, no kukurydza. I idziemy dalej.